Twoja cera wygląda na zmęczoną nawet po przespanej nocy? Masz wrażenie, że skóra straciła swój naturalny glow? Zastanawiasz się, jak wyrównać koloryt skóry bez stosowania makijażu. Jedna zmiana w pielęgnacji, która zmieni ją całkowicie? O tym będziemy dzisiaj rozmawiać. Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Agnieszka, jestem kosmetologiem i dzisiaj chcę z Wami porozmawiać o absolutnej perełce na lato wśród składników aktywnych, czyli będziemy rozmawiać o witaminie C. Jest to idealny związek aktywny na lato, zwłaszcza że aktualnie najczęściej wykorzystywane formuły witaminy C są stabilne, nie wchodzą w interakcję z promieniowaniem UV, są bezpieczne latem, a nawet stanowią idealne uzupełnienie dla fotoprotekcji, zapewniając dodatkowe wsparcie antyoksydacyjne, wymiatające wolne rodniki, a przez to opóźniające procesy starzenia. I jestem przekonana, że tego nie wiesz o witaminie C. Przede wszystkim, że ujędrnia. I teraz sobie możesz pomyśleć, Aga, no chyba przesadzasz. To nie jest wymysł, to fizjologia, ponieważ witamina C jest niezbędna do pobudzenia fibroblastów, by produkowały więcej kolagenu i elastyny. Więc możecie nawet zaobserwować przy okazji różnych suplementów diety, które mają być pobudzające syntezę kolagenu. Właśnie jakieś takie suplementy diety typowo kolagenowe lub zawierające aminokwasy, które stanowią budulec dla kolagenu. Zobaczcie, że bardzo rzadko kiedy występują one same, jako po prostu sam kolagen czy aminokwasy. Najczęściej w takim suplemencie jest dodatek również witaminy C dla pobudzenia tej syntezy. Bo co z tego, że organizm będzie miał cegiełki, jak nie będzie miał tej motywacji, żeby z tych cegiełek coś dobrego nam stworzyć. I właśnie o ile w suplementacji witamina C, no najczęściej jest przeznaczana do różnych czynności fizjologicznych i anatomicznych, których nasza skóra wymaga, ponieważ akurat jeżeli chodzi o skórę, włosy, paznokcie, no niestety, ale nasz organizm dystrybuuje resztki, których nigdzie indziej nie zagospodarował, dopiero w te takie atraktanty wizualne i o tym, dlatego to jest takie atrakcyjne, dlatego my jako ludzie uważamy za atrakcyjne ładną, gładką skórę, długie paznokcie, gęste, długie włosy, bo po prostu tak podświadomie my wiemy, że osoba, która pewne cechy posiada, to po prostu jest zdrowa, nie ma żadnych niedoborów. Że jej organizm ma wszystko, czego potrzebuje do przeżycia, że nawet tą nadwyżkę mógł przeznaczyć na bujną grzywę, gładką skórę, długie paznokcie. Podświadomość podświadomością, prawda jest taka, że genetyka ma tutaj też duży wpływ, ale do brzegu. Więc o ile ten nasz organizm z suplementów tą witaminę C bardzo często redystrybuuje, O tyle właśnie kosmetyki są tu świetnym wsparciem, ponieważ działają znacznie bardziej miejscowo niż suplementy diety. Ale witamina C pobudza syntezę kolagenu nie tylko w skórze, również w naczyniach włosowatych, przyczyniając się do wzmocnienia ścian tych naczyń krwionośnych i przez to są absolutnym wybawieniem przy skórze wrażliwej, zaczerwienionej, naczynkowej. Wzmacniając naczynia krwionośne, przyczyniamy się do zmniejszenia gry naczyń krwionośnych, zmniejszenia zaczerwienienia i tym samym wyrównania kolorytu. Ale witamina C to wyrównanie kolorytu nie tylko poprzez niwelowanie zaczerwienień, to również niwelowanie widoczności przebarwień, zarówno gojenie tych pozapalnych, jak i rozjaśnianie tych posłonecznych, brązowych, utrwalonych. No ale czymże byłby efekt glow na skórze, gdyby nie witamina C? I mało jest substancji aktywnych dających taki efekt glow, jak właśnie daje witamina C. Natomiast tutaj właśnie latem pewna pułapka, bo trzeba umieć wyważyć stężenie i formę tej witaminy C, by nadawała nam efekt glow, ale w przypadku opalenizny zbyt wysokie stężenia mogą przyczynić się do szybszego rozjaśniania opalenizny. I oczywiście, o ile jesteście z tych osób, które lubią jasną karnację, to wręcz to działanie rozjaśniające witaminy C w wysokich stężeniach może być dla Was atrakcyjne, ale jeżeli lubicie skórę muśniętą słońcem, to zwłaszcza latem chcę zwrócić na to uwagę, że to nie jest tak, że musicie zrezygnować z witaminy C, tylko na przykład na okres letni dopasować te troszkę niższe stężenia witaminy C, ale o tym będziemy zaraz rozmawiać. No bo tak, przejdźmy do tej naszej bolączki, formy witaminy C. Nie dość, że jest ich od groma, mają okropnie trudne nazwy, to jeszcze każdy jest o inne stężenie, inna skuteczność i jeszcze jakaś fotoalergizacja i ja wiem, że to jest mało interesujące, ale ja tutaj od tego właśnie jestem, żeby Wam pomóc, żeby to usystematyzować i słuchajcie, zaraz wszystko zrozumiecie. Nie bójcie się patrzeć, nie bójcie się w razie czego pisać do producenta. To jest normalne, każdy chce Wam pomóc, każdy chce Wam pokazać swój kosmetyk, dopasować do Waszych potrzeb, Waszych preferencji, żebyście były z tego kosmetyku zadowolone. Ale słuchajcie, formą witaminy C, na którą szczególnie trzeba zwrócić uwagę, to jest kwas askorbinowy. Tak, znajdziecie go w inci. Kwas askorbinowy jest najbardziej podstawową formą witaminy C i to już jest ta witamina C, która była wykorzystywana od niemal zarania dziejów w kosmetologii. Natomiast to jest właśnie forma, która sprzyja podrażnieniom, może również przyczynić się do podrażnień, dlatego na tą formę witaminy C zwracamy uwagę. I to nie jest tak, że sam ten kwas askorbinowy jest w sobie zły, Tylko złe jest to, że on może być niestabilny. I o ile, jeżeli producent wypuszcza kosmetyk, to pamiętamy, że jego formuła powinna być tak przygotowana, by przejść testy stabilności. No inaczej jakby nie przeszło testów stabilności, to by nie było dopuszczone do sprzedaży na rynek. Ale Wy jako konsumenci przede wszystkim zwracajcie uwagę, skąd ten kosmetyk kupujecie i jak przechowujecie, czyli temperatura. Jeżeli chcecie kupić kosmetyk z witaminą C stacjonarnie i widzicie, że taki kosmetyk stał blisko witryny, przy szybie, ewidentnie było tam ciepło, padało mocne światło, na przykład ten kosmetyk nie miał ochrony w postaci kartonika bądź ciemnego szkła, to może lepiej jest taki kosmetyk kupić po prostu gdzieś indziej. No i tu podpowiem, że świetnym rozwiązaniem są sklepy internetowe, które na przykład nie posiadają drogerii stacjonarnej, gdzie nie ma możliwości, żeby ktoś przyszedł, odkręcił kosmetyk, żeby ten kosmetyk był ładnie wyeksponowany przy, wiecie, półce, gdzie jest jakieś żarówki, czy właśnie witryna sklepowa, tylko po prostu gdzie magazyn jest zaciemniony, ma kontrolowane warunki i nie musi tam być dostępu światła. Więc jeśli szukacie takiego fajnego sklepu internetowego, to tylko przypomnę, że u mnie kosmetyczny shop właśnie taki sklep spełnia te założenia. No i przechowywanie. Jak już kupicie sobie taki kosmetyk z witaminą C, to również zwracajcie uwagę, jak go przechowujecie, żeby nie miał dostępu do bardzo wysokiej temperatury, ani też, żeby nie było bezpośredniego promieniowania UV na formułę takiego preparatu. I to są tak naprawdę czynniki, na które warto jest zwracać uwagę przy okazji zakupu kosmetyku z kwasem askorbinowym. Natomiast wszystkie kolejne formy, które były tworzone tej witaminy C, są znacznie bardziej stabilne, bardziej tolerancyjne na niektóre ekscesy ich użytkowniczek w kwestii przechowywania. Ale to i tak nie znaczy, że możemy z takim kosmetykiem robić, co nam się żywnie podoba. Kosmetyki warto jest jednak przechowywać w temperaturze pokojowej i bez dostępu do źródła światła, tak ogólnie. Odnośnie samych form witaminy C, to pragnę przypomnieć, że zrobiłam już na kanale taki film. Po tym materiale znajdziecie go w opisie pod filmem, możecie sobie nadrobić, gdzie omawiałyśmy sobie całą tak jakby historię od kwasu askorbinowego do tych bardziej aktualnych, najbardziej stabilnych, najbardziej skutecznych form witaminy C. Tam opowiadałam Wam bardziej szczegółowo o każdej z tych form. Żeby nie dublować tego materiału, to go podlinkuję w opisie pod tym materiałem, a dzisiaj troszeczkę sobie to usystematyzujemy. Pokażę Wam konkretne kosmetyki, które uważam za bardzo ciekawe, ale będziemy patrzeć, jaka tam jest forma witaminy C i w jakim stężeniu, żebyście po prostu miały już jakieś obeznanie i brak tego stresu z tymi różnymi formami witaminy C. Ale od tego jestem, że zaraz sobie to po kolei, powolutku, jeden do jednego wszystko omówimy.
Natomiast wiecie już, że kwas askorbinowy jest taki delikatny, to taka księżniczka wśród tych form witaminy C. To nie jest tak, że ona jest nieskuteczna. Ona jest skuteczna, ale zwłaszcza wtedy, gdy jest w wyższych stężeniach, bo jest najdelikatniejszą w działaniu formą witaminy C, a jednocześnie jest właśnie też tutaj ta trudność, że musi być ograna pewnymi składnikami stabilizującymi, bo łatwo o jej dezaktywację. I tu nie chodzi o to, że ona przestanie działać, tylko ona się przekształca w formę, która po prostu przyczynia się do działania drażniącego. Ale najbardziej stabilne formy witaminy C, których warto jest szukać, no pewnie jesteście ciekawe, trzy są takie najnowocześniejsze, które określa się takimi mianami nie tylko najbezpieczniejszymi, na przykład w kontekście interakcji z innymi substancjami, czy właśnie promieniowania UV, ale też najskuteczniejszymi, że one już w niewielkim stężeniu dają naprawdę super rezultaty. To jest tetraizopalmitynian askorbylu, glukozyd askorbylu i etylowana forma witaminy C. Dlaczego jest tyle tych form witaminy C? Ponieważ każda z nich jest troszeczkę inna i stosuje się w innych kosmetykach. Słuchajcie, sam kwas askorbinowy, ten czysty, który był tym pierwszym, to jest substancja rozpuszczalna w wodzie. No ale przecież my w kosmetykach mamy emulsję, mamy również olejowe konsystencje, więc szukano różnych form, które byłyby takie, wiecie, przyjazne, bardziej technologiczne, nie wchodziły w tej interakcje i że witamina C jednocześnie daje tak świetne rezultaty, no to tak się okazało, że kilka różnych firm pracowało nad tymi różnymi formami witaminy C i dlatego teraz mamy na rynku taki szeroki rozstrzał, ale jednocześnie jesteśmy w stanie jako producent na przykład kosmetyczny dobrać idealną formę tej witaminy C do danej formuły, czy to wodna, czy emulsyjna, czy to jest olejowa i odpowiedniego pH, ponieważ niektóre z tych substancji aktywnych tej formy witaminy C są w niższym pH, inne troszkę w wyższym pH odpowiednie, więc wszystko zależy tak naprawdę, jak producent tworzy ten kosmetyk, jaki jest cel jego stworzenia, jak ma działać, jakie są inne dodatkowo substancje aktywne. Tych form jest tak dużo, jak wiele jest po prostu produktów kosmetycznych, bo ciężko jest wybrać jedną formę witaminy C, która będzie odpowiednia do każdej formuły jak leci. No nie, bardziej szczegółowo dobiera się tą witaminę C w zależności od pH kosmetyku i czemu ma on służyć i całej formuły, bo po prostu zakres tolerancji takiej witaminy C, nawet w tych bardzo aktywnych, nowoczesnych formach, no jest dość wąski. Więc przejdźmy sobie teraz konkretnie do polecajek i ja chciałabym przygotować je w taki sposób, że będziemy sobie zaczynać od tych najbardziej budżetowych propozycji, aż do tych najdroższych. I pierwszym kosmetykiem, który chcę Wam dzisiaj pokazać, to jest krem marki Wianek Prebiotyczny. Jest to krem do twarzy rozświetlający z witaminą C.
Kosztuje 28 zł, zawiera dwie mega stabilne formy witaminy C, czyli etylowaną oraz glukozyd askorbylu. Jest dla skóry wymagającej wsparcia mikrobiomu, ponieważ tutaj poza tymi aspektami, o których wspomniałam na samym początku, które ma nam dać witamina C, to rozświetlenie, to ujednolicenie kolorytu, uszczelnienie naczynek, ujędrnienie skóry, efekt glow, to jeszcze jakie mamy tutaj dodatkowo substancje aktywne. Jeżeli chodzi o wianek prebiotyczny, to tutaj właśnie jest dodatek substancji, które mają wspierać mikrobiom, więc dla osób o skórach wrażliwych, wymagających wsparcia, które na przykład mają zmiany trądzikowe, żeby uregulować ten mikrobiom, to jest właśnie ciekawa opcja. Niestety w przypadku kremu wianek prebiotyczny nie znalazłam informacji, jakie jest tutaj stężenie tych form witaminy C, niemniej jednak są to formy, które już w niskich stężeniach dają duże efekty. Nacomi serum z witaminą C 15%. Kosztuje 30 zł. Znajdziemy tutaj aż 3 formy. Kwas askorbinowy, bardziej stabilny sodowy fosforan askorbylu i mega stabilny glukozyd askorbylu. Tutaj na uwagę szczególnie zasługuje ten sodowy fosforan askorbylu, ponieważ to jest forma witaminy C jedyna, która ma właściwości przeciwbakteryjne i z tego powodu właśnie tą formę witaminy C najbardziej zaleca się przy skórach z niedoskonałościami, przy zmianach trądzikowych, przebarwieniach potrądzikowych i przetłuszczających się skórach. Jednak z uwagi na obecność kwasu askorbinowego to zalecałabym ostrożność przy okazji stosowania z kwasami AHA, BHA czy PHA. Kolejna perełka to nowość od Bibio Start Your Beauty Vibes, krem rozświetlający do twarzy za 40 zł. Znajdziemy tutaj bardzo stabilną formę etylowaną witaminę C. Jest dla skóry poszarzałej, wymagającej rozświetlenia oraz gdy oczekujemy efektu glow. Formuła jest lekka i nie zawiera dodatku żadnych drobinek rozświetlających, dlatego jest to krem, który z powodzeniem także można stosować na noc. Lynia, krem z witaminą C 5%. Najmocniej przepraszam, że pokazuję Wam kartonik. To jest krem, który aktualnie używam sobie na dzień i bardzo go lubię i zostawiłam sobie kartonik, żeby nie zapomnieć wziąć do studia ze sobą ten krem, ale wiedziałam, że ja mogę o tym kremie zapomnieć, ponieważ aktualnie go używam i po prostu zapomniałam go sobie wyłożyć do zabrania do studia. Zostawiłam kartonik, w myśl tego podmień sobie kartonik na krem do twarzy, no i zapomniałam, za co najmocniej Was przepraszam. Ale jak chcecie jakąś aktualizację pielęgnacji może, to dajcie znać, to nagram i wtedy Wam pokażę, że rzeczywiście tego kremu używam, że nie ściemniam. No więc co my tutaj mamy? Lynia 5% witaminy C za 80 zł i jest tutaj mega stabilna forma, czyli etylowana forma witaminy C. Jest ona dla skóry każdego rodzaju, ale szczególnie dla skór z pierwszymi oznakami starzenia. Zapewnia nawilżenie i działanie antyoksydacyjne, ale antyoksydacja przy okazji witaminy C To zawsze. I przekraczamy granicę 100 zł. Inimini serum antyoksydacyjne z witaminą C. Kosztuje 108 zł, ma mega stabilną formę, czyli tetraizopalmitynian askorbylu i jest ona dla skóry suchej, wrażliwej, delikatnej, alergicznej, łatwo ulegającej podrażnieniom. I to, na co chciałabym Wam zwrócić uwagę, zobaczcie sobie tutaj, to jest serum, które jest dwufazowe, ono nie zawiera emulgatora. O, tutaj będzie ładnie widać ta forma właśnie, ta faza wodna i ta faza właśnie olejowa. Dlatego ten kosmetyk przed zastosowaniem należy intensywnie wstrząsnąć, żeby te dwie formy się połączyły, a potem one sobie systematycznie będą się na nowo rozwarstwiać, znowu ten kosmetyk będzie taki w dwufazie. No jest to takie ciekawe, natomiast powiem Wam szczerze, że właśnie tego typu formuła ja bardzo polecam osobom, które mają wybitnie suche skóry. Bo nie ma nic złego w zastosowaniu emulgatorów, wręcz emulgatorami w ogóle, jakkolwiek powiedzieć, chemia kosmetyczna stoi z uwagi na te wszystkie, wiecie, i balsamy, i kremowe formulacje, emulsyjne, nawet, wiecie, jakieś maski, odżywki do włosów, no wszędzie emulgatory są i one ogólnie nie szkodzą. Ale czasem bywa tak, że skóry mają taki wybitnie gorszy okres, albo nie wiem, skóry na przykład z AZS, albo jakimiś dermatozami i one mogą źle nawet na emulgatory reagować, jako na takie substancje wiążące, mogące wiązać niewielką ilość wyprodukowanej bariery hydrolipidowej. To jest sytuacja, która bardzo rzadko się zdarza, ale z racji tego, że jesteśmy na kanale dotyczącym kosmetologii i skupiam wokół siebie osoby, które mają czasem naprawdę trudne skóry, to zwłaszcza jeżeli macie takie skóry dotknięte jakimiś dermatozami, wrażliwościami, suchością wybitną, AZS-em, to szczerze zachęcam, żeby przetestować kosmetyki bez emulgatorów. U takich osób bardzo często sprawdza się na przykład najpierw nałożenie na skórę kwasu hialuronowego albo żelu aloesowego, albo na przykład z Natural Secrets tej esencji aloesowej i na to dopiero potem olejek, czyli dostarczamy humektantów i emolientów, ale bez emulgatora, tylko w takiej też dwufazie. A tutaj na przykład mamy kosmetyk, który dostarcza jednego i drugiego, właśnie i tych humektantów, i emolientów, i dodatkowo właśnie jeszcze różnych witamin, bo tutaj akurat jest, mówimy dzisiaj o witaminie C, natomiast cały ten kosmetyk jest skupiony wokół takiego działania aktywnego, bazującego na witaminach. Możecie tutaj już zobaczyć, jak właśnie ładnie się nam ta dwufaza zaczyna rozwarstwiać, więc jeżeli macie skóry wybitnie suche, to właśnie tego typu serum mega chciałabym rekomendować. Slavia, witaminowe serum olejowe, 140 zł, mega stabilna forma, tetraizopalmitynian askorbylu. Jest on dla skóry dojrzałej, opóźniamy procesy starzenia, zmiękczamy, uelastyczniamy i wzmacniamy barierę hydrolipidową. I ponieważ jest to kosmetyk emolientowy w formie takiej olejowej, to jest to kosmetyk, który również nie zawiera emulgatorów. To nie jest mieszanka olejów.
i z dodatkiem witaminy C. Nie, nie, nie. Tutaj mamy też analogi silikonów. To jest forma olejowa, która posiada w sobie pewnego rodzaju lekkość i to totalnie czuć, kiedy się tego kosmetyku używa, że to nie jest po prostu taka prymitywna <laughs> mieszanka olejów, takie mazidło, tylko mamy tutaj w tej olejowej konsystencji pewną finezję. I ten kosmetyk można stosować w różnoraki sposób, ponieważ można go stosować klasycznie, jak serum pod krem, jeżeli dla kogoś taka opcja będzie przyjemna. Są osoby, które lubią formuły olejowe zastosować na czystą skórę, żeby te wszystkie niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe mogły zadziałać, żeby ta forma witaminy C też miała bliski kontakt ze skórą. Tak, zwłaszcza jeżeli na przykład też zastosujemy taki bardziej nawilżający tonik, to tego typu emolientowa formuła na skórę czystą będzie jak najbardziej ok. I domknąć na przykład kremem po to, żeby te resztki tej olejowej konsystencji, jeżeli coś na skórze nam zostanie, to taki krem fajnie to przyczyni się do lepszego wchłonięcia. Ale nawet sam producent tutaj rekomenduje, że ten kosmetyk można też stosować jako ostatni etap pielęgnacji. Czyli jeżeli stosujemy bardzo wieloetapową pielęgnację, stosujemy najpierw lekki tonik, potem na przykład jakieś żelowe serum, na to krem, to jeszcze żeby zapewnić okluzję, lepszą wchłanialność tych wszystkich substancji aktywnych wcześniej nałożonych, wtedy takie olejowe serum jest super. Można też zastosować to na przykład do masażu twarzy i to nie tylko w domowych warunkach, ale i na przykład jeżeli chodzicie na jakieś zabiegi związane z masowaniem, masaż Kobido, Zoga, yoga face, to myślę, że można zapytać się osoby, która taki zabieg Wam wykonuje, czy miałaby coś przeciwko wzięcia swojego kosmetyku i wykonania takiego masażu na swoim ulubionym kosmetyku. I wtedy taki masaż będzie jeszcze bardziej efektowny, no bo będzie dostarczał dodatkowo substancji aktywnych. Więc te olejowe konsystencje, chociaż czasami są niedoceniane i bagatelizowane, to szczególnie warto na nie zwrócić uwagę. No ale dobra, wiemy już tutaj, że jest bardzo stabilna forma witaminy C. W jakim stężeniu? Tutaj jest stężenie 3%. I ta forma tetraizopalmitynian to jest forma, która działa już w 1%, więc 3% to już jest wzmocniona dawka, ale jednocześnie wciąż jest to taka dawka, która jest mega fajna na lato, ponieważ nie będzie nam na przykład rozjaśniała opalenizny. Więc to jest tutaj takie bardzo przyjemne wyważenie pomiędzy tym zapewnieniem efektu glow, skutecznością, efektem, ale jednocześnie przy takim, wiecie, braku jakichś przykrych niespodzianek. I jednocześnie, chociaż to serum jest takie wysokopółkowe, to pragnę przypomnieć, że ponieważ Slavia Cosmetics jest partnerem mojego kanału, to z kodem kosmetologia10 macie 10% zniżki na wszystkie kosmetyki Slavia Cosmetics, zarówno na stronie producenta, jak i w mojej drogerii internetowej Kosmetyczny Shop.
Linki znajdziecie w opisie pod tym materiałem. Jeżeli preferujecie serum, ale nie w formie emolientowej i myślicie również, że chciałybyście zainwestować 140 zł na jakieś fajne serum z witaminą C, to może propozycja marki Moistry. Moistry to jest serum bardzo lekkie, tworzone z myślą o skórach, które mają tendencję do niedoskonałości. Znajdziemy tutaj 5% tetraizopalmitynianu askorbylu, czyli również tej mega, mega skutecznej, nowoczesnej formy witaminy C. Sprawdzi się na skórze podrażnionej, szorstkiej, z tendencją do niedoskonałości i łojotoku. Ma opóźniać procesy starzenia i jest bardzo ciekawą formą, zwłaszcza teraz na lato, jeżeli zdarza Wam się takie, wiecie, niedoskonałości drobne przy okazji wysokich temperatur, to jest bardzo lekka formuła i nie będzie działać obciążająco. Wracamy do marki Slavia, teraz krem do twarzy na dzień z aktywną formą witaminy C 3%. Mamy tutaj tetraizopalmitynian askorbylu i koszt tego kremu to 190 zł. Najbardziej polecałabym go dla skóry dojrzałej, ponieważ opóźniamy i odwracamy procesy starzenia. Zawiera niewielki dodatek pigmentu, co dodatkowo mobilizuje do systematycznego sięgania, ponieważ od razu po nałożeniu tego kosmetyku na twarz widzimy od razu taki fajny, przyjemny efekt glow, ale to nie są żadne jarmarczne drobinki. Nie, nie, nie. To jest bardzo subtelne. To jest tak miałkie, że to naprawdę imituje taki niesamowity wewnętrzny blask i jednocześnie stanowi bardzo przyjemną bazę rozświetlającą pod filtr czy makijaż. Natomiast im dłużej my stosujemy ten kosmetyk, tym bardziej ta skóra zaczyna mieć sama własne takie wewnętrzne glow i nie potrzebujemy już podtrzymywania tymi drobinkami, tym właśnie takim efektem dodatkowym, chociaż trzeba przyznać, że robi taki efekt, że jak będziecie używać systematycznie, to nawet makijaż nie będzie potrzebny. Ujednolicony koloryt po prostu sam z siebie, plus dodatkowo lekkie ujednolicenie tym tutaj dodatkiem pigmentu jest efekt wow, jest też lekkość, brak przetłuszczania, brak obciążenia, więc na lato absolutnie świetna forma, zwłaszcza jeżeli towarzyszą Wam takie problemy, że nie wiem, makijaż się roluje, ciastkuje pod wpływem wysokiej temperatury, chciałybyście, żeby ta skóra troszkę lepiej wyglądała i nawet żebyście mogły nie nosić makijażu, super. Zwłaszcza zacząć sobie teraz stosować ten krem pod jakiś swój ulubiony na przykład makijaż, ale za miesiąc, jak zobaczycie efekt, to same stwierdzicie w te najbardziej gorące, upalne miesiące, kiedy będziecie na urlopie, na plaży, nawet nie będziecie czuć, że potrzebujecie makijaż. I najdroższy w tym przeglądzie kosmetyk to Sensum Mare Algo Pro C, rozjaśniające serum z witaminą C, natomiast mamy tutaj jej aż 10% i są to bardzo stabilne, nowoczesne formy witaminy C, czyli tetraizopalmitynian oraz forma etylowana.
Kosztuje 200 zł. Jest dla skóry z przebarwieniami, dla skóry dojrzałej, wymagającej rewitalizacji oraz redukcji trądziku. I serum to szczególnie chcę rekomendować tym z Was, które twierdzą, że nie widzą efektu po witaminie C, że ta witamina C wcale tak nie działa, jak ja tutaj dzisiaj mówię. Może po prostu Wasza skóra potrzebuje mocniejszego bodźca. Cieszę się niezmiernie, że mogłam zrobić dla Was ten przegląd. Mam nadzieję, że znalazłyście wśród tych propozycji swoich ulubieńców albo takie kosmetyki z witaminą C, które chciałybyście przetestować. Jestem ciekawa, które z nich wpadły Wam w oko. A ponieważ wiem, że dzisiejszy film mógł być dla jednych trudny z racji tych chemicznych nazw, dlatego chciałabym Wam powiedzieć, że mam dla Was taką fajną ściągawkę. Jeżeli wejdziecie sobie na kosmetyczny shop i będziecie zapoznawać się z jakimiś kosmetykami, zapoznajcie się w składzie inci, będziecie tam miały wyszczególnione formy witaminy C i jak klikniecie sobie w inci na dowolną formę witaminy C, niezależnie to będzie kwas askorbinowy czy jakakolwiek inna forma witaminy C, przekieruję Was na taką stronę, gdzie będzie ta forma opisana i będzie tam również tabelka. I w tej tabelce znajdziecie sobie wszystkie formy witaminy C, jakie są dostępne w kosmetykach naturalnych, z opisem, która forma jak działa i dla kogo ona jest najlepsza. Tą tabelkę zostawię Wam również w opisie pod tym materiałem, więc możecie ją sobie zescreenować i po prostu mieć sobie ją zawsze pod ręką, gdybyście potrzebowały takiej właśnie ściągawki z formami witaminy C. I jeszcze w opisie pod tym materiałem zostawię jedną tabelkę, która może być dla Was ciekawa. Tą tabelkę akurat znajdziecie na Instagramie kosmetycznego shopa. I to jest tabelka ze spisem różnych składników aktywnych, które ze sobą łączyć, nie łączyć, jaki może być efekt, czy są jakieś kontrowersje w związku z takimi połączeniami. Ta tabelka jest ogromna, obszerna, bo zawiera wszystkie substancje aktywne, które są dostępne w sklepie Kosmetyczny Shop, ale myślę, że ta tabelka będzie naprawdę mega pomocna, jeżeli jesteście takie drobiazgowe i analityczne i szukacie właśnie takich naprawdę fajnych odpowiedzi, fajnych rozwiązań. To jest taka tabelka kobyła, ale myślę, że przynajmniej dla części z Was może być ona pomocna, więc również link do niej bezpośrednio zostawiam Wam pod tym materiałem. Zapiszcie ją sobie, jeżeli potrzebujecie, żeby więcej wiedzieć, jak dobierać składniki aktywne w pielęgnacji. Mam nadzieję, że będzie to dla Was pomocne. Również jak już mówimy o Shopiku, zwracacie uwagę, że nie wszystkie kosmetyki mają wartość pH podaną. Słuchajcie, tak, rzeczywiście, dlatego przepraszam, moja tutaj wina, rzeczywiście ostatnio mam dużo, dużo pracy i gdzieś zaniedbałam troszkę te wartości pH, ale kajam się, już się za to zabieram, uzupełniam te wartości pH, natomiast dajcie mi troszkę czasu, żebym mogła je uzupełnić, natomiast jeżeli notorycznie widzicie, że jakaś marka nie ma tej wartości pH, nie każdy producent chce mi udostępnić informację o wartości pH ich kosmetyków.
No więc wtedy ja też nie chcę tak, wiecie, coś po prostu wpisywać randomowo, bo wiecie, to, że ja sobie w domu jakiś tam pomiar zrobię, no nie jest to kompatybilne z tym, co by mi być może powiedział producent. Chcę się opierać jednak na tym, co do mnie pisze, co mi przesyła producent, jako że ma właśnie w laboratoryjnie odpowiednio przebadaną, na pewno dobrze, nie tak jak ja w domowych warunkach. Oczywiście mam pH-metr, pracowałam jako laborantka, więc teoretycznie wiem, ale jak się mierzy wartość pH, no nie, no wiem, z zamkniętymi oczami to potrafię zrobić. Natomiast okej, domowe warunki i domowy pH-metr to nie jest to samo, co laboratorium kosmetyczne, więc wolę jednak dostać taką informację bezpośrednio od producenta, jeżeli Wam chcę to zamieścić na stronie i już się za to zabieram, więc te wartości pH, których do tej pory brakowało, mam nadzieję, że w najbliższym czasie zostaną uzupełnione. Bardzo serdecznie Wam dziękuję, że byłyście dzisiaj ze mną. I jestem ciekawa, czy są jakieś grupy substancji aktywnych, które Was interesują, a może które Was niepokoją i chcecie o tych kontrowersyjnych troszeczkę więcej porozmawiać. Dajcie koniecznie znać, a ja już się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo uprzejmie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!